Bardzo dawno nie vlogowaliśmy. W sumie dla Was tego nie widać. Dzisiaj pokażemy... O, jesteśmy od słońca. O! Dzisiaj pokażemy Wam troszkę naszej dzielnicy. Jest to Nakano. Wielu z Was pyta mnie tu i na Instagramie, gdzie najlepiej się zatrzymać w Tokio, gdzie najlepiej się zatrzymać w Tokio. Bardzo trudne pytanie. Nie odpowiadam, bo Was ignoruję. Ciężko mi po prostu na to odpowiedzieć, bo zależy po prostu, na czym Wam zależy. <laughs> Jeśli chcecie przyjechać i macie 3-4 dni w Tokio, no
To najlepiej hotel w Shibuyi.
to bądźcie w Shibuyi, bądźcie, najważniejsze, bądźcie po prostu na Yamanote Line. To jest taka linia pociągu naziemnego, który jedzie wokół Tokio. Prawie że wszystkie wasze takie, no wszystkie rzeczy, które będziecie chcieli zobaczyć w 3-4 dniach w Tokio, będą gdzieś na tym Yamanote Line. Może, że Akihabara czy Asakusa to trochę zjedziecie, ale i tak Yamanote łączy wszystko w Tokio. Jest takie najbardziej convenient, wygodne pod tym kątem. No i jeśli przyjeżdżacie na te 2-3 dni, no to bezpieczne stacje, obok których warto złapać hotel czy Airbnb, to Shibuya, Shinjuku, Harajuku, Yoyogi, Ueno po drugiej stronie miasta. To są jakby bezpieczne stacje, obok których jeśli tam będziecie, no to będziecie w środku wszystkiego, kilka innych rzeczy będziecie musieli dojeżdżać, ale na te kilka dni, no to to są bardzo bezpieczne opcje. Ale chodzi mi o stację Shibuya, Shinjuku, Harajuku i tak dalej, bo to są też nazwy dzielnic i na przykład jeśli znajdziecie sobie hotel w Shinjuku, a nie sprawdzicie, czy jest to obok Shinjuku Station, to możecie być bardzo, bardzo daleko od tego, co opisuję, więc sprawdźcie, czy to jest obok Shinjuku Station. Jest też kilka Shinjuku Station, Shinjuku, Nishi Shinjuku i tak dalej, więc Shinjuku Station. Ale Shibuya, Shinjuku nie są to jakby lokalne miejsca, są to bardzo, bardzo takie komercyjne pępki świata.
Tak, trochę jak w Śródmieściu albo na Times Square.
Albo na Times Square. Jak dla mnie bardziej jak Times Square, bo w Śródmieściu dalej masz taki, no Warszawę lokalną jakąś, nie? Ale przy takim wyjeździe 3-4 dni w Tokio jest to naprawdę najlepsza opcja, bo i tak nie będziesz miał czasu się wgłębiać w jakąś lokalną kulturę. Jest tyle do zobaczenia w Tokio, że będzie się po prostu skakało od miejsca do miejsca.
Ludzie czasami jakby patrzą tak bardzo na miejsce, w którym będą spać, a wydaje mi się, że będąc tutaj warto nie do końca na to patrzeć.
Jak wygląda wnętrze, tylko
Jak wygląda wnętrze, czy jest więcej miejsca, czy mniej miejsca, bo jednak większość tego świata toczy się tutaj i tutaj w nocy nawet jest mnóstwo ludzi, więc jakby myślę, że warto przede wszystkim patrzeć na dzielnicę i miejsce, które będzie bliskie do różnych fajnych miejsc niż do tego, jaki komfort będzie w tym mieszkaniu.
Agreed. Może, że się ma dziecko chyba.
W poprzedniej dzielnicy było zupełnie inaczej, bo mieliśmy bliżej do Shinjuku na przykład.
Tak.
I tu jesteśmy w Nakano, co jest troszeczkę dalej, ale chciałaś się wybrać dlatego, że...
Jest dużo bardziej lokalna. I Yotsuya Sanchome, to nasza poprzednia dzielnica, też była powiedzmy taka residential, ale ona już nie miała. Ona była wśród tego takiego.
Ona była wśród takich też trochę biurowców, takich biur, a tutaj jest tak, widzę, że tutaj po prostu ludzie żyją na każdym kroku i to jest połączone z tym takim lokalnym bazarkiem.
Tak, tej takiej metropolii. Tak. Tak. Bo żeby to wytłumaczyć, to trzeba trochę rozumieć Tokio. Jakby większość takich większych stacji ma właśnie taki jakby centrum wokół nich. W sumie wokół każdej stacji gdzie są większość tych sklepów, ale tych większych to się robi już takie centrum. I tu jest właśnie takie małe centrum lokalne Nakano. I właśnie jeśli zostajecie na przykład tydzień czy dłużej, to polecam takie miejsce jak Nakano czy Koenji. Nakano na przykład jest już gorzej połączone z resztą miasta niż to Shinjuku Shibuya, no bo to są centralne huby takie, ale dalej jest wystarczająco dobrze połączone, że jeśli się jest tu na 7-8 dni, no to totalnie spoko się przemieszcza. Na dodatek ma jeszcze taki pociąg, który jedzie na East i dobrze się łączy z Asakusą.
Ale wiesz co, bo to jest ciekawe, bo ty mówisz, że jest tak średnio połączony, ale w sumie na przykład myślę, że dla Europejczyka tak.
Europejskich standardów jest bardzo dobrze.
Nie trzeba przesiadać się 4 razy, żeby dojechać.
Tak, jest bardzo dobrze połączone.
Wystarczy jednym metrem dojechać po prostu więcej stacji.
Tak, takie dodatkowe miejsca, które są bardzo dobre na ten krótki pobyt, to jest Ueno czy Tokyo Station też, bo to też są takie stacje, gdzie jest bardzo dużo tych połączeń i od razu się jest przy jakichś takich miejscach do zwiedzania. Tokio Station jest takie totalnie biurowce, a Ueno ma taki vibe bardziej lokalny niż Shinjuku czy Shibuya, tylko że się jest na East Side. I Kuba mówi mi, że to jest za dużo informacji i
Jak nie będzie Ja już się pogubiłem, słuchając tego.
ja rozumiem i dlatego chyba tak unikam nagrania tego, bo wiem, że nie wiem, jak odpowiedzieć tak, żeby było w dwóch słowach.
<laughs> Szukamy adapteru do obiektywu.
Tu w Nakano jest takie małe zagłębie aparatowe. Byliśmy w Fujiya, a teraz idziemy do części z obiektywami i adapterami. W przerwie o rozmawianiu o mieszkaniu, gdzie najlepiej się zatrzymać, testujemy obiektyw.
Ile ona kosztuje?
Kosztuje ona 20 tysięcy.
100 gram.
Kupię sobie tą 50, ale żeby ją kupić, wracam do domu po paszport, bo z paszportem jest tax free. A podatek teraz wynosi 10%, więc warto. I wrócę rowerem, więc szybko będzie, bo ostatnio, jeśli śledzicie nas na Instagramie, to możecie wiedzieć, że rozwiązaliśmy sobie rowery miejskie i są takie elektryczne.
Za 200 jenów za 30 minut. Super deal, bo to jest mniej niż 6 złotych. I można to sobie zarejestrować na karcie zagranicznej. Czasami jest problem z tym. Firma się nazywa Loop. Fajnie, gdyby mnie sponsorowali. I co jest ciekawe, jest, że jak się wynajmuje, od razu trzeba zaznaczyć, gdzie się go odda. Nie można tak byle gdzie zostawić. Trzeba wybrać albo ten sam miejsce do oddania, albo inne miejsce na mapie. Bo wszystko jest pięknie uporządkowane w Japonii. Lecimy. I bardzo polecam skorzystać, jeśli będziecie mieli okazję, bo fajnie jest zobaczyć Tokio z punktu widzenia rowera. W sensie, że można jeździć tym metrem od stacji do stacji, tak nigdy nie widzieć tego, co jest pośrodku, a rowerem się to właśnie zmienia. Widzi się te takie miejsca, gdzie się żyje bardziej.
Nowy obiektyw.
Nowy obiektyw. Nowy obiektyw kosztuje 20 tysięcy, czyli mniej niż 600 zł. Jest on używany i w tych sklepach z używanymi rzeczami one mają taki ranking jakby jakości, zepsucia, zniszczeń, ale jest w nim tylko kurz i sam mówił, że ten kurz akurat w ogóle nie wpływa na jakość obrazu.
Zniszczeń. Mhm.
No i przez to jest trochę tańszy niż drugi taki obiektyw, który tu jest, który jest rankowany wyżej AB, ale ma tę samą jakość obrazu. Okej.
OK?
Hej. Idę z podatkiem, bez podatku.
OK、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。
Wszystko nagrywam już w nowym.
<laughs> A co ze starym?
Stary już nie istnieje. Spróbuję to powiedzieć w większym skrócie. Jeśli jesteście na 3-4 dni, to polecam Shinjuku, Harajuku, Shibuya, Yoyogi, Ueno, Tokyo Station. Są to po prostu takie centralne huby, które też mają obok siebie takie miejsca turystyczne, dla których raczej będziecie próbowali trafiać, zobaczyć w tych kilku dniach. Tylko że Tokyo Station jest takie turbo biurowcowe. Ueno ma taki lokalny bardziej klimat. Shinjuku, Shibuya i Harajuku to już w ogóle nie. To jest taki No nie, no nie. Jeśli przyjeżdżacie w sezonie turystycznym i te miejsca, które wspominałam, są za drogie już, no to taki dobry rule of thumb jest: szukajcie coś, co jest na pociągu Yamanote Line. I to już trzeba zrobić trochę researchu, żeby to zrozumieć.
Rzeczy jedną ręką. W Nakano Broadway, czyli taki bazarek nakanowski, który wygląda trochę jak taka galeria,
No. Taka stara galeria, nie?
ale też jak bazar.
Taka trochę, wygląda trochę przaśnie.
Bardzo przaśnie, to wygląda jak takie lata 90. w Polsce.
Tak. Ale jest to takie kultowe miejsce dla miłośników mangi i anime. Jest tu dużo sklepów mandarake. Jakby mandarake jest tutaj rozsiane w różnych miejscach. Jest kilka takich kultowych, fajnych rzeczy tutaj w Nakano Broadway. Następna to jest to, że Takashi Murakami, ten artysta, może znacie, może nie. Jeden z takich japońskich bardziej znanych artystów, ma tutaj swoje studio. I ma kilka takich innych punktów. Ma tutaj swoją taką kawiarnię. Na górze chyba, na drugim mi się wydaje. No, wchodziliśmy na drugie. I też galerię ma tutaj, ale chyba nie ze swoimi dziełami, tylko jakiegoś takiego japońskiego artystę, którego bardzo ceni. Ma to vibik. I co sądzisz?
Bardzo fajnie jest, można też pograć.
Ma vibik.
Ale brakuje mi tu jakby jednej rzeczy. Mogło być taka mała wystawa rzeczy, ewentualnie tych prac artysty.
Jest galeria gdzieś, no.
A, obok, widzisz, okej. Ale wygląda super.
Właśnie, że to jest fajne w tym Nakano Broadway, że ono jest dla fanów Takashi Murakami, tak, jest kilka takich, jest trochę takich rzeczy rozproszonych tutaj, z których można przejść się poznajdywać. Ja nie jestem jakąś wielką fanką Takashi Murakami, ale on jest niesamowitym brandem. Wszystko tutaj jest do kupienia. Jakby mają strasznie dużo rzeczy, co można kupić. Ciastka za 6000 jenów.
What?
Kawa i matcha, którą kupimy tu, będzie najdroższa, jaką piliśmy do tej pory. Jest to po prostu taki brand. On chyba powstał popularny przez takie kolaboracje z streetwearem. I chyba Nie wiem, pod kątem takim biznesowym jest to ciekawe. Sama kawiarnia jest fajna, bo jest w stylu takiego japońskiej kawiarni kissaten, taka oldschoolowa. Ja sobie wyobrażam, że taki był klimat miejsc właśnie w tym Showa era, te lata 30. do 80. I właśnie jest dużo takich kawiarni z takim vibe'em i to jest połączone właśnie to z takim właśnie jego stylem. Na maksa.
O, masz takie słodkie kwiatuszko, słoneczko.
To jest jego ten signature.
Tak. On to sprzedawał za grube hajsy.
Tak. I tak to wygląda. Ciągnące się walkways, dużo rzeczy takich anime nerdowych. Jeju, ale ten salon fryzjerski wygląda. Za mną chyba komiksy. Tu są kimona. Tu jest cała druga część. I jest jeszcze tu cała następna część. Dla ludzi, którzy chcą kupić kimono, to podziemie Nakano Broadway mega, mega polecam. Jest ich bardzo dużo w dobrych cenach. Ten barek za mną z lodami. Jest następna taka kultowa rzecz tutaj w Nakano Broadway. Są takie lody, podają wszystkie smaki, takie wysokie, kolorowe, często trafia na Instagram. Jeszcze <laughs> dodam z tymi mieszkaniami. Powód, czemu jest tak ciężko powiedzieć jednoznacznie, gdzie się najlepiej zatrzymać, jest, bo w kontraście do amerykańskich czy europejskich miast Tokio nie ma jednego jednoznacznego centrum. Nie ma. Jest kilka dużych takich, jest kilka takich centrum. Shibuya, Shinjuku, Ikebukuro, Shinagawa, jest kilka właśnie i one są najczęściej po prostu skupiskami tych takich największych stacji. Tam jest jakby takie centrum, które się po prostu robi duże wokół tego. Dlatego jak się patrzy na hotele, czy Airbnbs, czy też wynajem tutaj w Tokio, no to często podają mieszkanie jako dystans od jakiejś właśnie dużej takiej stacji. Jak patrzycie na Booking czy Airbnb, to trafiliście na właśnie takie opisy. Mieszkanie Nakano, tymi uliczkami, które teraz idę. Jest dużo małych różnych knajp, restauracji. Niektóre takie bardzo małe, w stylu, no, mieści się tam 10 osób.
Jest ich bardzo sporo, kilka właśnie uliczek tego. I do tej pory za wejściówkę do tych miejsc nie płacimy. W porównaniu w Shibuya czy w Shinjuku, te takie yokocho z tymi małymi barkami, to często mają wejściówkę samą 700 jenów. No i to jest następna taka różnica między właśnie taki Nakano, czy Koenji, czy Nippori, a Shibuya, Shinjuku. A, nie skomentowałam. Dodam jeszcze, to dodanie się nie skończy. Jeśli interesuje Cię bardziej takie luksusowe zakwaterowanie, no to okolice Ginza, Tokyo Station jak najbardziej. Są też takie w Shinjuku, Shibuya, ale tam jest cała taka okolica, taki vibe lux. Czekam, aż Kuba skończy call, żebym mogła pójść po mój komputer, ale w międzyczasie pokażę Wam tak bardziej szczegółowo ten nasz share house. Więc płacimy za nasz pokój, za jeden miesiąc to wychodzi 119 tysięcy jenów, wrócą nam 10 tysięcy, ale miesięczny koszt, gdybyśmy tu mieszkali dłużej, byłby tak 65 tysięcy miesięcznie. Po prostu są takie wysokie początkowe koszty, to jest dosyć standardowe w Japonii. I to jest taki salon wspólny. Tu jest łazienka z dwoma toaletami i tak wyglądają prysznice. Mamy ich też dwa. I wychodzi się z łazienki na balkon. Na balkonie, na którym są pralki. I tu można wywiesić właśnie ciuchy. My mamy swoje tu wywieszone. I ostatnie drzwi prowadzą do kuchni, gdzie robimy sobie czasami tutaj coworking. To jest Rocky. Wczoraj wspólnie pracowaliśmy. I kuchnia jest całkiem super, moim zdaniem. No więc w samej sypialni mamy mało miejsca, a to mi nawet nie przeszkadza tak bardzo jak te pociągi za oknem, gdybym wiedziała. <laughs> Pobukowałam to bez sprawdzenia, jakby, no nie byłam tutaj, zanim to zabukowałam, to bym zastanowiła się dwa razy. Ale te wspólne miejsca, no to jest zdecydowanie duży plus. Jest wieczór
Jest wieczór, godzina 20:46, czyli jeszcze godzina do śmierci Jana Pawła.
i wróciliśmy do restauracji, w której byliśmy wczoraj. Jest to wietnamska restauracja. Jest tak smaczna, że stwierdziliśmy, że dziś znów tu zjemy, ale jest tam napakowane ludźmi. Ceny.
Takie porównywane do Warszawy.
Tańsze, bo ostatnio płaciliśmy 65 zł za przekąskę i dwa dania, więc wyszło 65 zł i było, myślę, że trochę taniej niż w Polsce.
I nawiązując do tego, co mówiłam wcześniej o miejscach do zatrzymania się w Shibuyi, w Shinjuku też można zjeść bardzo tanio, ale taki przykładowy wietnamski jest często około 300 zł drożej, 300 zł nie, 300 jenów drożej od jednej potrawy. Para leci z tego.
No a to jest tak cudowne, że można zimne rączki ogrzać ciepłym ręczniczkiem.
Oshibori.
Oshibori.
Sumimasen! Sumimasen! Można w ogóle w restauracjach w Japonii się woła kelnerów, co jest wbrew takiej kultury amerykańskiej, bo tam się jakby siedzi, czeka aż złapie się kontakt, nie powinno się wołać, ale tutaj jak najbardziej się woła sumimasen, można całym, całym ryjem.
Ktoś podejdzie.
Po japońsku kolendra jest pakchi.
Pakci? Trochę jak pak choi.
Pakuchi. Właśnie nie wiem, z czego to jest, bo ono jest napisane pożyczonym, jakby było to pożyczone słowo, ale gdzie się mówi pakchi na kolendrę? Bo jest kolendra, coriander jest cilantro, to jest jakby z takiego hiszpańskiego. Więc gdzie się mówi pakchi? Coś podobnego do pakchi.
W Wietnamie.
Często jak się łączy angielski z czymś, coś jest lish, spanglish, konglish, nihonglish. Z angielskiego jest bardzo dużo rzeczy używanych w japońskim, na przykład kitchen i różne, ale one są z takim japońskim akcentem i trzeba zrozumieć japoński alfabet, żeby zrozumieć te słowa. Ale jeśli to się zrozumie, to masz naprawdę już tak 300 słów po japońsku. Na przykład mirku, milk, biru, no, kohi, biru, beer, kohi, kawa, coffee.
Biru, kohi, kohi kawa.
Ale to, żeby to zrozumieć, trzeba zrozumieć katakanę, która jest bardzo prosta do nauczenia się, więc jeśli chcecie przyjechać i tak trochę zrozumieć czegoś i sobie dać jakieś wyzwanie, to nauczycie się katakany i macie już tak ileś tam. A, jest wine, na przykład wine. Akurat to jest proste, wine. Jest bardzo podobne, znaczy jest bardzo <laughs> podobne.
A, to jest proste.
Zamówiliśmy zestaw i to jest chyba to, to i to.
Ciekawe, smakuje trochę oczywiście alkoholem, ale też takim słodkim ryżem. Dobra, próbuję kolejnego, ma 29%. O, to trochę smakuje jak choja. I trzeci wygląda jak pierwszy. O, ten jest najbardziej jak polski alkohol 40%. Bez smaku.
Arigato. Zamówiliśmy sobie dania i moje danie, które jest dla mnie, Kasia zamówiła w języku, którego ja nie znam, żeby było bez kolendry, bo ona...
Nie, kolendra obok. Kolendra obok.
Ale dlaczego? Dlaczego? Ja chciałem ją od razu w środku.
No bo pan powiedział, bo ja pierw zamówiłam swoje. Pierw zamówiłam swoje i powiedziałam pakci, bez pakci, bez kolendry. I pan powiedział, i później zamówiłam twoje. Powiedział, też pakci obok? Nie, też bez pakci. I powiedziałam, nie, pakci obok.
Mylisz się w zeznaniach już.
Bo pakci obok było łatwiej niż mi powiedzieć, niż pakci w środku.
No jasne, jasne. Próbujemy czegoś, czego ja bym raczej nie wybrał, bo ja jestem dość wybredny, jeśli chodzi o mięsa. I to jest nóżka z kurczaka.
Ja nie jestem wybredna, ja zjem wszystko poza pakci.
To zacznij od kupy.
Jadłam kiedyś curry
O smaku kupy?
No, była taka restauracja tutaj, jest to na YouTubie. Stworzona przez gwiazdę porno, który stworzył curry o smaku.
Wow. Czy okej. Tyle rzeczy chce mi się powiedzieć na temat tego, co powiedziałaś właśnie, ale myślę, że zostaniesz zbanowana, więc jakby nie będę <laughs> tego mówił. To udko z kurczaka połączone z giozą. Nie wiem, gdzie jest gioza, a gdzie jest udko.
Na końcu widać chyba takie mięsko mielone, nie?
Nie wiem.
Ja zakładam, że jest to przepyszne.
Nie wiem, jak to jest zrobione, ale
Wygląda pysznie.
jest dobre.
Ja się ogólnie mega delektuję jedzeniem. Ja uważam, że kocham jedzenie bardziej niż... W sumie nie... Niż przeciętna osoba. I warto zlizać palce. Jak smakowało?
Drugi raz tak samo wybornie. Bardzo dobre. To chyba jeden z lepszych pho, jaki jadłem w ogóle.
A jak chcecie poprosić o rachunek, to okajke onegaishimasu. Sumimasen. Ile nam wyszło?
Wyszło nam
Ze 100 zł.
3340.
Całkiem super. Polecamy, jeśli będziecie w Nakano i macie ochotę na nie japońskie, ale wietnamskie, to jak się nazywa? Bia Hoi Cho.
Co tam?
Co tam? Jest passe pić alkohol w Polsce.
Co jest?
<laughs> Passe.
Passe? A, strong. A tak. A tutaj jest nie passe, tutaj jest...
Nie passe. W ogóle, tak jak w Polsce jest passe pić alkohol, chyba w ostatnim roku, czy nie, z 2 lata temu, czy 3, rząd japoński zrobił kampanię, żeby młodzi pili alkohol. Jesteśmy w arcade.
Ja bardzo chcę zagrać z tobą w Tekkena i ja myślę, że ja będę grał tak, a ty będziesz tak.
I wygram.
Jeśli są tutaj osoby z Warszawy, które pamiętają lata późne 90., to nie wiem, czy pamiętacie, ale na Placu Konstytucji był Burger King i na drugim piętrze Burger Kinga
Dla tych, którzy nie rozumieją amerykański akcent, Burger King.
Burger King był salon gier. Salon gier takich jak tutaj. Ja przychodziłem z tatą grać w te gry i dzisiaj wracam do tego świata i gram tutaj, ale w Tokio w Japonii. O nie! O nie! O nie!
Nie nagra...
Kurwa!
Kurde, tylko nagrywam, jak przegrywasz.
Nie nagrywałaś, jak wygrywałem, no.
Przepraszam, ale prawda jest taka, że wygrywałeś też.
Kurwa! Daj żyć, człowieku! Przepraszam wszystkich za przekleństwa, ale nie da się inaczej. Kurwa!
Nie.
No nie, nie, nie! Mnie ręce bolą.
Wierzę w ciebie, Kuba. Nie ma ręce cię bolą. Daj mu. Nie, on wygrał.
Ja wygrałem.
Nie, KO.
Ja wygrałem, KO dla mnie było.
Tak?
Tak. Teraz stara gra. Ona jest Kingiem po lewej.
Trwało dłużej niż twoje.
Cały czas naciska tylko jeden przycisk. Janusz na wakacjach. Zapraszam.
Nie tego, co się spodziewaliśmy.
Nie.
Trochę taki YouTube Watch Party.
Ale brakuje też karaoke. Gdyby do tego było karaoke, to byłoby zajebiście.
A kończymy noc.
Kończymy noc z herbatą z mlekiem i onigiri.
Onigiri. Nie ma pysznych kanapeczek z jajeczkiem. Są tam pewnie. A, ja wezmę jedną kanapeczkę, a ty weźmiesz onigiri.
To jest ta z jajkiem.
Tak.
O. Podzielimy się.
Tak.
Podzielimy się.
Dobra, to ja wezmę kanapeczkę, a ty tuna mayo.
Nie. Ciunamy jo.
Tuna majonez.
A też to zjem.
Tuna majonez. Majonez.
Podzielimy się.
Dobrze. Wróciliśmy do naszego małego.
Naszego peronu. Witamy w peronie.
Nawet nie 9 czy czwarta. Tu się suszą nasze skarpety.